Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Denis Wróbel z tej strony, e, blog v dream kropka p l. Chciałem dzisiaj z Wami porozmawiać na temat problemów z drukowaniem. Ym, Nie mówię tutaj drukarka zepsuta, nie ma tuszu czy coś takiego, po prostu za-, załóżmy, że bufor pamięci drukarki, tudzież bufor drukowania, e, w naszych usługach Windows jest po prostu przyblokowany. E, co należy zrobić? Należy oczywiście ten bufor czy tą kolejkę drukowania usunąć. Jak to robimy? Już Wam pokazuję. Na początku musimy usunąć, em, przepraszam, zatrzymać usługę d-, drukowania. Em, naciskamy sobie w tym celu klawisze Windows plus R. Otrzymujemy, em, okienko uruchamiania. Tutaj wpisujemy services kropka M S C i klikamy OK. E, to musimy oczywiście uruchomić z prawami administratora. Szukamy sobie w tej chwili, em, takiej usługi jak bufor wydruku i zatrzymujemy usługę. E, tego okienka nie zamykamy, gdyż będzie nam jeszcze potrzebne. E, teraz przejdziemy do eksploratora Windows, czyli po prostu wchodzimy sobie tam w mój komputer i co musimy uruchomić, to dysk lokalny C, to znaczy tam, gdzie system jest zainstalowany domyślnie. Wchodzimy sobie w Windows, następnie System trzydzieści dwa, następnie wchodzimy do takiego folderu jak Spool i do folderu Printers. Uwaga, e, jeżeli będziecie uruchamiać ten folder po raz pierwszy, e, podczas tej sesji, e, na komputerze, pojawi Wam się okienko, aby, e, kontynuować proces jako administrator. To musimy zrobić, aby następnie z tego folderu usunąć wszelkie znajdujące się tutaj pliki. Są to, em, że tak powiem, zlecenia drukowania dla naszej drukarki, które tak jakby po prostu wiszą na naszej usłudze buforu wydruku. Usuwamy wszystko z tego folderu. Następnie to okienko możemy sobie już zamknąć. Wracamy do naszych usług, usługi, bufor wydruku i uruchom usługę. No i w tej chwili, e, testujemy, czy druk działa. Jeśli nie, trzeba poszukać innego rozwiązania. Jeśli macie problemy, możecie pisać na dole w komentarzu. Zapraszam do subskrybowania kanału, gdzie będą się pojawiać kolejne filmy, kolejne porady komputerowe, jak i kolejne, em, granie w różnego rodzaju gry, ale w te kultowe. Zapraszam i pozdrawiam. V dream kropka p l. Cześć!